Z tej strony Siemka ludziska, z tej strony Lak. Dzisiaj witam was bardzo serdecznie na odcinku. Dzisiaj sobie pograłem w Brawl, jak widzicie, wbiłem jedenaście ka, mam jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć pucharków. Dzisiaj sobie wbijemy dziewiętnastą rangę na Bo lub dwudziestą. Pamiętacie, mówiłem, że nie wrócimy do tego konta. Wróciliśmy jednak. Wbijemy rangę, dostajemy skrzyneczkę. Tak, mam dwadzieścia sześć postaci, mam w tym Leona. Mam też Colta na dziewiątej mocy. No, może nam z tej skrzynki wypadnie Star Power. Jeśli tak, zostawcie też. Oczywiście, tak czy siak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Wpadajcie na inne odcinki na kanał Lach, na którym teraz obecnie nagrywam odcinek. Więc zaczynajmy. Weźmiemy sobie skrzyneczkę, coś tam chyba jakoś na bank zabijemy, jak to w Brawlu. A, i była też aktualizacja, nie zrobiłem dla was tego odcinka, sorry. Jak będzie następna aktualizacja, to zrobię odcinek. Teraz będziemy też polować na pana P. Ale wiecie, ja nie mam szczęścia du- dużo w Brawl Starsie, więc na bank go trochę nie będę miał. Zanim go dropnę, dużo minie czasu. Tu jak widzicie mam Spike'a, Bibula. Ja gram Bo. Spróbuję może tylko Spike'a dojechać. Ale Bull chyba nas pró- będzie próbował zamknąć w pułapkę. Dobra, my ich tu dojedziemy. Dobra, ta Bea raczej moim zdaniem chyba dednie, bo Bull na nią idzie. Dobra, ja tu trochę Bulla pobijam, żeby sobie ulta nabić. Dobra, i ja go... Dobra. Kurczę, spalił moją minę tylko. Miałeś wejść w nie. Bólu. Miałeś w nie wejść. No i teraz on tak się będzie tam bawił. To muszę być ostrożny, bo w końcu ja zaśmię gdzieś się zapatrzam, on sobie wyjdzie tą stroną, załóżmy tą o, tą o. I będzie po. Dobra, Barley. Barleya byśmy mogli podjechać, tylko ten Barley teraz nas będzie obijał. Dobra, może my go też dosięgniemy jakoś. Szkoda, że Piperką teraz załóżmy nie gram chociaż. O, dzięki Bull. Bull teraz by mógł tym swoim ulcikiem wyjechać stąd. W siną dal. O, tak. Co, ten Bull żyje? Ja dedłem. Dobra, mamy i tak skrzyneczkę. Sorry, że tak dedłem, ale jak wiecie. Dobra, mamy dwadzieścia tokeników. Zamykam oczy i klikam. Nie, no dobra, nie zamykam, otwieram. Kurczę, myślałem, że będzie Star Power.
Jakiś Erich mnie zaprasza. Pogram sobie z nim jedną rundkę, zobaczymy, jak będzie grał. Co, on coś napisał, czy co? Nie, dobra. Gotowy, on gra Piperką, ja gram Bullem, nie wiem, kto to jest w ogóle. Jakiś gościu. Ciekawe, jak zagra. Pierwszy strzał nie trafił. <laughs> Dobra, teraz sobie bierzemy. Mam trzy cuby, idę po czwartego. Tak, cieszę się, cieszę. Spróbuję sobie wziąć tego czwartego. Dobra, dobra. Zgasili go. O, ja zgasiłem tą yy, Penny. Spróbuję Rico zgasić też. Gdzie on jest? Tu chyba, co nie? A, i dzisiaj, patrzcie, co mi się z telefonem stało. O, dzisiaj bardzo możliwe, że będzie live. Wpadajcie oczywiście, napiszcie w komentarzu, czy będziecie na live, czy nie. Dzisiaj na bank będzie live. No w sumie nie na bank, ale nie wiem. Możliwe, że będzie, możliwe, że nie będzie. Zobaczę. Jeśli mi się uda, to na pewno będzie. Jak coś, to wpadajcie tam. Dobra, dobra, mamy zgaszonego. Tutaj zgaszam, zgaszam. Dobra, to też zgaszę. <laughs> Wszystko tu zgaszę. I idę jeszcze ostatniego zgasić. Dobra, no wina. Dobra, Max, Max, Max. Do, o nie, Poco. Nigdy nie widziałem Poco takiego szybkiego. Chyba że grał z Maxem. Tak jak teraz. O nie, o nie. Oni mnie prawie zjechali. Ja się odleczam i go atakuję. Nie! Boże, jeszcze jedno ammo i bym go miał. Kurde. No dobra. Gram jeszcze raz. Spróbuję wbić jedenaście tysięcy trzysta. Napiszcie w komentarzu, jaką mieliście nagrodę. Ja załóżmy miałem tam pięć megaboxów albo cztery, już nie pamiętam. cztery chyba, no cztery megaboxy miałem. Wy napiszcie, co tam mieliście za darmo po aktualizacji. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Bierzemy, bierzemy, bierzemy i idziemy na jakiegoś gościa, żeby go zgasić.
Gdzie taki gościu słaby może być? O, chyba się na kogoś takiego napotkałem. Dobra, zabity. Piperka zabita i po teamie zjechany przeze mnie. Tam coś rzucę. Nic nie trafiłem. Dobra, mamy trzy teamy i osiem cubesów. Ten Erik szaleje chyba. Wpadajcie, jak mówiłem już, na live'a. Bo bardzo możliwe, że dzisiaj będzie live. O, pomóż mi, pomóż mi. O, dzięki. I teraz jedziemy tego Franka i robimy wina. Haha, no co, co, co. I mam wina, jej. Patrzcie, ile mi zostało do ulta, tak mało. Dobra, mamy wina. Możliwe, że bardzo możliwe, że bijemy dzisiaj rangę dwudziestą. A za ile jest koniec sezonu, żebym sobie tylko Megaboxa kupił za tysiąc pięćset Star Pointsów? O, za dwa dni to jest dzisiaj. Jak nagrywam, to jest jaki dzień? Piątek. To w niedzielę będzie. No to fajnie, będzie w niedzielę. Megabox oczywiście nagram odcinek, jak go będę otwierał. Może będziecie przy mnie, jak coś możliwe, bardzo możliwe wypadnie. Możliwe, że Star Power albo Pan P. Ale to jest mało możliwe. Nic mi jeszcze nie wypadło z tego Megaboxa za tysiąc pięćset Star Pointsów. Nigdy. Zawsze miałem pięć rzeczy. Chyba że jakieś bonusy, no to już rozumiem. A tak po... Aha. Nie wierzę. Co to było? Co? Jezus, jak ona nas zgasiła. Chyba tymi swoimi pieniążkami. O, Erik gra tym. Jak on się naz- jak się nazywa to? Jak chcecie, możemy nagrać też odcinek z Forza Horizon. Albo z FIFA dwadzieścia, jakąś, nie wiem, karierę. Nie, może siebie stworzymy. O. Dobra, ja tu coś przyspałem. O nie, ta Bibi mnie zjechała. Ta Bibi mnie zjechała. Ja ją, ja ją. Nie, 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 nie. Dobra, mamy. Mamy cztery cuby. Kru... Nie, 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 nie. Okej. I teraz by ktoś się przydał. Do, o, tej koksi tym Rico. Chyba że detnie, to nie będzie koksił. Ale jak na razie jest dobrze. Ko- ktoś tu może być nawet. Oj, oj, oj. Chyba te cubesy dla mnie zostawiliście. Au. Au.
Może ludziska zagramy w... Hmm, w co my możemy jeszcze zagrać? Nie no, Brawla gram. Spróbujemy ten nowy tryb. Nie no. Gościu nie dał nowego trybu. Kurczę. Tu sobie wiecie, gram w Brawla, a drugim palcem próbuję coś w Forza Horizon zrobić. No dobra. Dobra, idziemy po czwartego cuba. Shelly idzie. Będziemy testować oczywiście Star Powera, jeśli mi wypadnie. Dobra. Czekajcie, bo ja tu jeszcze coś muszę zrobić. Pamiętajcie o live'ie wieczorem, bo możliwe, że będzie. Jak już to gdzieś tak dziewiętnasta, to do dwudziestej, nie wiem, załóżmy trzydzieści, czy tam dwudziestej pierwszej. Coś takiego. Ludziska. Coś takiego możliwe, że będzie live. Na bank jakbym zrobił to o dziewiętnastej. Lub nawet później. Dobra. Dobra, ja tu na razie nie gram, ale spróbuję zaraz tego pograć. Bo tu coś... Dobra, jakoś spróbujemy to. O, czekajcie. Dead mój teammate to jest właśnie ten... To najgorsze coś. Dobra, szelka na mnie idzie. Idę się tu schować w krzaczki. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Dobra, urodził się. Na razie spokój. O nie, dead! Dobra. Nie! Nie! Dlaczego oni mnie tak miażdżą? Kurczę. Zmiażdżyli mnie. Kurczę. Prawie nas, jak to się nazywa? Wygraliśmy, chociaż wielkie starcie byśmy mieli, ale dobra. Daję gorącą strefę. Ciekawe, jak nam pójdzie.
O, dobra, mamy już gierę. Próbujemy to chociaż jeden punkcik zebrać. Oni tu będą atakować, ja też tu zaatakuję. Kurczę, prawie, prawie. Dobra, my na razie prowadzimy. Dobra, robimy na dwa punkty, fajnie. Tu muszę kogoś do pomocy. Do pomocy! Pomoc! Pomoc dwa. O nie! Misiu mnie prawie zjechał, masakra. Wow, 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 wow. Dobra. My jakoś prowadzimy, możliwe, że to wygramy. Dobra, oni też nabijają punkty, ale my mamy, jak to można powiedzieć, więcej. Więc chyba to będzie raczej wygrana. Moim zdaniem. Ale jeszcze nie mówię, bo jeszcze może to być przegrana, bo jak widzicie, przejęli. Dobra, ja rzucam minki. I chyba powinniśmy to teraz zwyciężyć. Uuu, trochę cubesów, znaczy punktów. Dobra, dobra. I teraz zdajemy punkciki, punkciki. Tu siedź, tu siedź. Ja tu zabijam, zabijam. I zabijcie jeszcze tych. Okej, podwajanie punktów mamy. To jest raczej moim zdaniem wygrana, ale nigdy nie mówię nigdy. Dobra, podwajanie punktów. Musimy ich tu zabić. Dobra, dobra. I dawaj podwajanie. I to jest chyba wygrana, chyba że oni tu przejęli. Przejęli koło. Koło. Dobra, podwajanie. I mamy wina. Win. Ładny winek zrobiliśmy. Dobra, mam wina. Dobra. Dostaliśmy plus. Tokenka. Dobra. Próbujemy teraz coś jeszcze jedną rundkę tutaj. I skończymy ten odcinek na dzisiaj. To będzie koniec. Zrobimy tu jedną rundkę. To i duo zrobimy. Zobaczymy, jak się powiedzie.
Dobra, na razie tu robimy punktację. Dobra, oni mają więcej punktów. Już można powiedzieć. Tylko że nie. Przejęłem. Przejąłem koło. Kurczę, koło bym przejął, ale w sumie prowadzimy, bo my tam cały czas sterczymy, oni nie na, zarabiają punktów. Tutaj na razie ja wchodzę i rozbijam Pam z szelką. Dobra, oni niech se tam nabijają, nam to nic nie szkodzi, tak wygrywamy. Dobra, tutaj też Shelly porobiła. Dobra, ja rzucam miny i to powinienem być... Ona robi na jedno, ja robię na drugie. Dobra, robię tu punktację małą. Dobra, jedenaście, dwanaście. Dobra, punktacja. Tylko że ja dedam, ja dedam. Pomóż mi! Pomóż! Bo ja dedam. Wow. Pomóżcie tam! Przecież my mamy po pięć H P! Co? My mieliśmy tyle H P. Dobra. Przegrywamy chyba to. Nie wiem, bo oni tu rozrobili cał, całą, cały swój ster normalnie. Dobra, uff. Robimy na koła tutaj. O, ja cię kręcę. Tu podjedzie Leon. Wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że tu podjedzie Leon. Dobra, podwajanie punktów mamy. To jest, w tym podwajaniu mogę wygrać. Możemy wygrać! Nie. Oni mają podwójne podwajanie. Przecież my teraz mamy zero zero. Przecież my idziemy na zerówę. Dobra, robimy! Robimy wina! Musimy zrobić wina! Patrzcie, ile punktów różnicy tylko. Dobra. O! pięć punktów różnicy. Dobra, jeszcze duoskę zagramy i będziemy kończyć odcinek. Albo nie, wbijemy tą dwudziestą rangę. Wbijemy, wbijemy. Co ja dam? Czy ja dam znowu gorącą strefę? O Boże, dobra, musimy zagrać znowu to. No ale moim zdaniem możliwe, że będzie przegrane. Zabijcie, bo my przegrywamy teraz. Przecież nie mamy w tym samym czasie punktów. Oni zaczęli szybciej. Dobra, Rosa. Rosa tam... Em, dobra. O, teraz wyprzedziliśmy ich. Tylko że oni na bank teraz mnie zjadą, póki nie ma moich pomocników. Pomocników. Wy to widzieliście. Dobra, prowadzimy dwoma punktami tylko. To jest na serio słabo. Pomóżcie mi tu z tą Rosą. Yy, Pamką. Okej. Nabijajcie punkty, przecież przegrywamy. Ktoś musi pilnować strefy, a ktoś tego. Ktoś musi ich pozabijać. Stój tu, Szelka.
Dobra, idź Szelka na strefę, ja tu będę se tak stał. Idź na strefę! Musicie ich zabić. Bo oni inaczej se... Dobra! Wygrywamy. To. Na razie. Ona dobrze tam pilnuje strefy. Pilnujesz. Dobra, pilnuje strefy. Pilnujesz. Ja teraz zabijam ją. Tą. Dobra. I robię punktację. Robię. Dobra, podwojenie punktów mamy. What? What, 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 what? Dawajcie! Musimy to wygrać! O nie! Zabiła mnie! O nie! Dawajcie! Już nie możemy przegrać! Remis! Nie! Serio! Serio, teraz w ostatnich sekundach. What? Dobra ludziska, ostatnia rundka. Jeśli nam nie wyjdzie i tak, tak czy siak kończymy dzisiejszy odcinek. Dobra. Mamy tutaj tak. Dobra, próbujemy tutaj. Dobra, czekajcie, mamy bula.